What's up, Fox? Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zajmiemy się testem traktorka kosiarki, a mianowicie Cedrus C-TRAC 102 HC. I nieprzypadkowo jestem w parku maszyn <laughs> kolekcjonera Maćka, natomiast zacznijmy od tego, jakie są parametry tego traktorka oraz pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał, jeżeli Wam się podoba to, co robię i będzie mi niezmiernie miło. Lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Za chwilę zaczniemy test tego czerwonego, a jak czerwony to szybki traktorka kosiarki. Dokładnie, słuchajcie, jest to polska firma Cedrus, model C-TRAC 102 HC. Natomiast jeżeli chodzi o jego parametry. W środku mamy jednostkę Loncin 586 cm3, 10,3 kW, co w przeliczeniu na konie mechaniczne to jest około 14, przynajmniej według kalkulatorów. Jeżeli chodzi o paliwo, 7,5 litra, licznik motogodzin, a nie kilometrów. Czerwony w tym przypadku oznacza szybki, bo do przodu 8,8 km na godzinę, do tyłu 4,5. Szerokość koszenia to 102 cm i mamy tutaj dwie tarcze, natomiast w tym miejscu mamy regulację położenia naszej tarczy tnącej od 30 do 90 mm. W tym miejscu znajduje się przepustnica i mamy żółwika i zajączka, czyli wszystko znane, i ssanie służące do rozruchu. Tu jest bardzo fajne rozwiązanie, mamy po dwóch stronach takie złącza do węża ogrodowego po to, aby wymyć nasze tarcze. Manipulator jazdy do tyłu i jazdy do przodu. I tutaj mamy sprzęgło hydrodynamiczne, nie mamy wajchy ze zmianami biegów i tak dalej, tylko po prostu jak naciskamy do przodu, to jedziemy do przodu, naciskamy do tyłu, jedziemy do tyłu i w momencie, kiedy puścimy gaz bądź wsteczny, to traktorek zacznie się sam zatrzymywać. Ewentualnie mamy też tam awaryjny hamulec na lewej nodze. Z tyłu oczywiście kosz o pojemności 245 litrów, odchylany z możliwością oczywiście opróżnienia. Natomiast to, co jest fajne, to po zdjęciu tego kosza, trochę jak u świętego Mikołaja takie futerko, tu białe, tu czerwone. W tym miejscu mamy złączkę na przyczepę i ona jest już w oryginale, możemy tu sobie coś ciągać na ogrodzie. Fotel kierowcy, który jest regulowany przód, tył i rozruch jest elektryczny. Mamy w tym miejscu akumulator. Tym sobie włączamy światła. W tym miejscu mamy nasz obwód, a tutaj jak naciśniemy, to mamy rozruch, tak? Taki wielki, żółty przycisk dwupozycyjny, tylko góra, dół, służy po prostu do załączania tarczy tnącej. W momencie, kiedy po prostu, nie wiem, gdzieś przejeżdżamy, czy nie kosimy, to po prostu możemy ten zespół tnący odłączyć i za to odpowiada właśnie sprzęgło elektromagnetyczne. Tu jest taki bardzo fajny przycisk, który służy do tego, aby umożliwić koszenie do tyłu, bo generalnie jest tak, że w tym momencie, kiedy jedziemy do tyłu, wyłączają się automatycznie tarcze tnące, aby nie kosić wstecz. Nawet w instrukcji jest napisane, aby nie kosić do tyłu, ale czasami są takie Sytuację, że trzeba to wykonać i mamy taką możliwość. Tutaj, słuchajcie, na dole jest taki wielki czerwony przycisk i to jest, że tak powiem, hamulec postojowy. Naciskając zwykły hamulec, podciągając go do góry i zwalniając hamulec, mamy zablokowaną w tym momencie kosiarkę traktorek i nie jesteśmy w stanie go nigdzie ruszyć, czyli takie kolejne zabezpieczenie. Z przodu C-Traka mamy metalowy zderzak z blachy, ale tutaj opcjonalnie możemy na przykład zainstalować pług do odśnieżania. I tak szukałem najniższego punktu w całym tym traktorku i w sumie jest to tarcza i w tym momencie mamy ją podniesioną na siódemkę, czyli na 9 cm koszenia i rzeczywiście mamy 9 cm i myślałem na przykład, że z tyłu pod koszem będzie najniżej. Ale okazuje się, że nie, że to jest najniższy punkt kosiarki, czyli tak naprawdę, no traktorka, czyli tak naprawdę jeżeli przejedziemy tą krawędzią przez jakąś przeszkodę, to przejedziemy przez następną. I tu jest, przejedziemy nie przez następną, tylko każdym innym elementem. Natomiast to jest fajne rozwiązanie, bo jak damy sobie na sam dół, załóżmy, to mamy takie dodatkowe kółeczka prowadzące właśnie po trawie. Oczywiście nasz trawnik nie jest ogromny i nie będzie żadną przeszkodą dla tego traktorka koszącego, natomiast jest moim zdaniem wymagający, ponieważ trawa jest bardzo gęsta, mamy bardzo dużo różnych zakrętów wokół rabat, wąskich przejazdów i właśnie tutaj sprawdzimy jego manewrowość, moc, no i oczywiście wygodę samej obsługi. No a później pojedziemy w inne miejsce, gdzie trawa jest do pasa. Trawnik specjalnie nie był koszony przez tydzień po to, aby zdążył poodrastać. Teraz ja zwykle koszę na 5 cm, czyli mamy tak 30, 40, 50 mm. No to co? Wio, co? I rura mu. Dobra, czekaj, teraz tarczę. Jak najbliżej krawędzi. Naciskając mocniej lub lżej po prostu na manipulator gazu. Jadę sobie powoli albo szybciej, żeby tam żonie nie przekosić ty hortensji. Zobaczcie, kółkiem jadę po kostce, a tutaj jeszcze dokaszam pięknie. Proszę, cyk. Tu sobie teraz nawrócimy i zobaczcie, mam wyłączoną tą funkcję koszenia do tyłu. Pyk. Teraz się załączyły tarcze.
Przy samiutkiej krawędzi, proszę bardzo. Kwestia operatora. Technologia. Gdzie ten C-TRAC jest jakby wymyślony z myślą, no skonstruowany z myślą o mniejszych ogrodach, tak? Znaczy o większych ogrodach niż ten mój. <laughs> Ale jak widzicie, naprawdę ta manewrowość jest taka, że jestem w stanie kosić praktycznie, zawracać w miejscu. Naprawdę jest ultra manewrowny. I to jest też jeszcze fajnie zrobione, że jak ci przejdzie przód, to i przejdzie ci tył, co nie? Mam na myśli ten kosz, tak? Żona powiedziała, że mam zsiadać, bo się chce przejechać.
No oczywiście, że tak.
Idę. Kobiety na traktory! Zobaczcie, to jest jeden przejazd, to są dwa przejazdy. Na ten ogród tak naprawdę wystarczy trzy przejazdy i jest skoszone. Jak?
Super. Mogę tak kosić.
Ty?
Tak. Dla mnie to jest mistrz. Przyjemne, pożyteczne. Wszystko co najlepsze. Widać, że się w Białymstoku urodziłam, co? <laughs> I to nie trzeba było opróżniać po drodze w ogóle pojemnika. Wszystko się zmieściło, to jest mega luksus.
Ja nie wiem, ile my żeśmy, wiesz, tutaj skosili tej trawy, ale wydawało się, że jest niedużo. Jest bardzo fajnie wymielona, taka jest malutka. No co, teraz to trzeba będzie przepakować. A przede wszystkim zapakować naszego Cedrusa na samochód, bo jedziemy teraz w miejsce, gdzie trawa jest o wiele większa i takie miejsce, do czego stworzone są maszyny tego typu. Jakby stąd był. Nawet kosz się mieści na minimum, żeby drzwi zamknąć. Dobre, co?
Czyli wielkości pojemności paki T4.
Tak, w longu.
Super.
O. O. Kuba.
Kuba, jesteś!
Jestem. Przyjechałem z pomocą.
Jesteś! Uratowani!
No i jesteśmy u Maćka, którego możecie kojarzyć z moich innych filmów, jak na przykład budowaliśmy mikrę, a on na swojej działce 1000 metrów trawy, jak widzicie, wysokość do Maćka pasa.
Tak o.
Więc będzie co kosić.
Twojego też. Taki sam pas.
To jest idealne miejsce, idealna trawa, bym wręcz powiedział, dla naszego Cedrusa. Maciek jako fanatyk motoryzacji posiada wiele projektów na swoim placu.
I może na tym skończmy, ale najpierw musimy <laughs> wyciągnąć smarta, ponieważ w tamtym miejscu... O, dziękuję. Ponieważ w tamtym miejscu mamy zrzucać właśnie trawę. I dokąd go?
Jedź! Chyba nie było jedź.
Dokąd?
Może być. Albo jedź w prawo. To było łatwe. Ja mam coś trudniejszego, zaraz, zaraz wyciągnę.
Może najpierw skośmy trawę.
Najpierw skośmy, bo jak zepsujemy.
Dobra, dobry sprzęt.
No to dobra, działka ma, słuchajcie, <laughs> dzięki. Działka ma 1000 metrów kwadratowych, znaczy się działka jest większa, tylko trawy jest tyle. Będziemy też wycinać akacje, czyli wszystko, co mamy po drodze. Ustawiam wysokość koszenia na 7 i zobaczymy, ile to czasu zajmie. Start. <laughs>
No halo.
Oszukany. Uwaga, wielkie takie chaszcze. I jedziemy z koksem. Teraz wokół tutaj samochodzików. Potem się popoprawia. Jakub kontra akacja. Położymy ją zderzakiem. O! Pełen kosz. To pikanie takie, co teraz słyszycie, to jest po prostu przepełniony kosz. Znaczy nie przepełniony, tylko pełny, tak? Dobra, wjeżdżamy w wakacje, podejście numer 2. Amba Fatima była akacja i nima. Fajna robota to jest, znaczy się robota. Fajna taka... Kurde, no zabawa, co nie? Siedzisz sobie, kosisz sobie na lajcie, taką ręczną kosiarką, to to jest praktycznie, no nie do zrobienia, co nie? Znaczy się jest to do zrobienia, tylko po prostu by to długo trwało. 2, 1. O nie! Jaki on jest szybki! O nie!
I znowu te wielkie krzoki. Dobra, mamy pełny kosz. Hop, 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 hop. To jest żwir. Ale kosi. Już ziemię kosisz.
Ziemię?
Ziemię już kosisz.
Tę ziemię!
Na jedynkę przestawił.
Kuba! Bardzo fajny traktor. Dziękuję, że przyjechałeś. Super sprawa. Nie ma czasu, powiedział, że musi jechać.
53,40 to w międzyczasie jeszcze żeśmy filmowali. Nie wiem, niecałe 1000 metrów tutaj jest generalnie trawy i powiem wam, że naprawdę, chodźcie, w ogóle się przejdziemy. Wszystko kosiliśmy na siódemce, oprócz fragmentów, gdzie bawił się Maciek i na przykład nawet takie akacje nam pościnało. Oczywiście jakby no <laughs> nie powinniśmy tak robić, żeby nie skrzywić tarczy, wału i tak dalej, ale no generalnie wszystko jest wykoszone, wyzbierane. Zobaczcie, ile trawy żeśmy wyzbierali. Już nawet nie pamiętam, ile razy się opróżnialiśmy kosz. Nie, z 8 metrów tak po długości, co nie? I ta trawka, mimo to, że była naprawdę duża, zobaczcie, że jest pocięta, poszatkowana w drobny mak. Jeszcze wam pokażę na sam koniec ostatnią funkcję, a mianowicie właśnie automatyczne mycie. Wszyscy teraz kichają.
O, ja mam oczy po prostu czerwone jak nie wiem co.
A może to jest, wiecie, że nie od trawy, tylko od kurzu, że się po prostu kurz unosi?
Może, no od piasku, co nie?
No jest.
Mam uczulenie na Urbex History. <laughs>
<laughs> Wpinamy, leje się woda, palimy maszynę, włączamy ostrza. Teraz działa to jak zmywarka.
No to teraz dawaj podniesiem. Zobaczymy efekty tego mycia.
No.
No umyło.
No dobra, może być.
Teraz tutaj ładnie widać, jak zostało wszystko umyte. Jeszcze woda sobie ścieka.
O tu stąd.
Ej, powiem ci szczerze, że myślałem, że... A rzeczywiście widać. Myślałem, że to będzie taki chwyt marketingowy, a rzeczywiście się umyło.
Tylko podejrzewam, że to trzeba szybko zrobić.
Tak, nie zostawiać, no, żeby nie przyschło, tak, tak.
Tak. Jak przyschnie, to już tutaj zaczęło wysychać. Znaczy to jest jeszcze takie o, pod palcem.
No.
Ale jak się zrobi skorupa, to tylko śrubokręt.
No, albo ja sprężonym powietrzem czyszczę, to nie?
No.
Właśnie. Zalaliśmy piątkę, myślę, że zostało nam gdzieś około Litra? Mniej więcej litr na godzinę, tak plus minus. Mówię, trochę jeździliśmy, trochę on stał, trochę żeśmy się bawili, ścigali i tak dalej. Myślę, że to jest spoko wynik. Litr na godzinę, ile litr benzyny? 6 zł.
To mówisz, że litr został, to chodź.
No i tak podsumowując, rzeczywiście czerwony w tym przypadku oznacza szybki, bo do przodu 8,8 km na godzinę, do tyłu 4,5. I naprawdę ta szeroka tarcza tnąca, znaczy w sumie to dwa noże, plus do tego jeszcze zbiornik o dużej pojemności, duża moc. Serio, naprawdę kładliśmy tutaj drzewka, małe trawę do kolan, do pasa i tak dalej. Natomiast i kosiarka, naprawdę traktor kosiarka w 100% jest idealnym narzędziem do tego typu trawników i naprawdę wykonuje swoją pracę bardzo szybko. Ale największym ale jest to, że to jest tak świetna zabawa, że z tego wszystkiego najkrócej jeździłem dzisiaj nim ja. No i tutaj na koniec na pewno Was interesuje cena. 102 HC to jest największy, najmocniejszy model z całej gamy C-TRAC i jest on automatycznie najdroższy. To jest kwota 13 899 zł na czerwiec 2025. Czy to dużo, czy to mało? Porównajcie sobie ceny w ogóle, jak stoją takie urządzenia, takie traktorki, co do mocy i co do ceny. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji, będzie mi niezmiernie miło i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!